Sukces jest niemożliwy, jeżeli boimy się porażki. Wyobraźmy sobie, że mamy wejść na scenę, wystąpić przed jakąś grupą osób, niech to będzie pięć tysięcy osób. Jeśli po drodze nie przeszliśmy jakichś mini porażek, jakiegoś mini odrzucenia w postaci komuś nie podobało się to, co powiedzieliśmy, komuś nie podobało się to, co napisaliśmy na social mediach, komuś nie podobała się nasza książka, którą napisaliśmy, jakiś podcast, który nagraliśmy, to zderzenie z wyjściem przed grupę pięciu tysięcy osób, nie chodzi o onieśmielające doświadczenie, tylko to może być tak paraliżujące, a wręcz szkodliwe dla układu nerwowego doświadczenie, że może wręcz przynieść zdrowotne skutki. J K Rowling, która jest autorką Harry'ego Pottera, dwanaście wydawnictw odmówiło jej wydania Harry'ego Pottera, zanim e, książka została wydana i ostatecznie osiągnęła ogromny sukces. Dzień dobry, witam serdecznie w podcaście Sprawa dla Psychologa, gdzie mówię o skomplikowanych rzeczach dotyczących ludzkiej psychiki w sposób prosty, podając przykłady. Dziś w Sprawie dla Psychologa będę mówić o tym, jak Twoje traumy wpływają na Twój biznes. Pierwszą taką ważną, możliwą traumą e, doświadczoną w przeszłości może być trauma odrzucenia. I powiem o tym, jak to odrzucenie, nieprzeżyte odrzucenie, bo to, że doświadczyło się odrzucenia, to nie znaczy jeszcze przecież, że to musi jakoś na nas wpływać. E, dotyczy to tylko i wyłącznie tego, jeżeli nie zostało to przez świadomość doświadczenie przetworzone. E, trauma odrzucenia, jeśli nie jest przetworzona, wpływa na nas w taki sposób, że wycofujemy się z relacji międzyludzkich albo unikamy tego odrzucenia, nie chcemy tego doświadczenia powtarzać. Chyba że już to przeszliśmy, więc wtedy, jeśli ktoś przeszedł to odrzucenie, czyli można powiedzieć przetworzył sobie to, uzdrowił sobie to, przerobił sobie to na terapii, wtedy takie odrzucenie wręcz działa na jego korzyść, bo dotyka go mniej. Więc to, co tutaj jest ważne, to przejść to, no wiadomo, że tutaj proponuję terapię, ale zrobić to w taki sposób, żeby skutek tego, że zostaliśmy w przeszłości odrzuceni, działał na naszą korzyść, tak byśmy nie dawali już więcej temu uwagi, czy w postaci naszej energii psychicznej, byśmy się tego więcej nie bali. O tym, jakie są mechanizmy traumy i mechanizmy działania traumy, wyjaśniam więcej w odcinku Autosabotaż. Możemy bać się w biznesie właśnie tego odrzucenia w postaci takiej, że będziemy się bać wyjść do kogoś z jakąś propozycją, będziemy się bać wyjść z propozycją współpracy, z propozycją e, na przykład jakiejś propozycji biznesowej, ponieważ będziemy bać się bycia skrytykowanym. Możemy mieć takie przekonanie, i tak się nie uda, e, i tak to nie wyjdzie. Następną traumą, która mogła pojawić się w przeszłości, jeśli się pojawiła, nie została przetworzona, jest trauma tak zwanej straty. Tu podobnie, jeśli nie zostało to przeżyte, nie została z tego wzięta świadomość i cały czas energia nasza nieświadoma psychiczna jest poświęcana na unikanie bądź powtarzanie, co już tłumaczyłam w niejednym wcześniejszym odcinku, te dwa podstawowe, kluczowe mechanizmy, to wtedy możemy bać się straty i na biznes będzie przekładało się to w taki sposób, że przede wszystkim będziemy bać się zainwestować. Będziemy bać się zainwestować, no bo wiadomo, że i tak jak zainwestujemy, to się nie zwróci. Będziemy bać się próbować nowych rzeczy, będziemy bać się też zmiany, bo zmiana też się często ludziom źle kojarzy u takich osób, które właśnie tej straty, mówię tu o, o dużych, trudnych stratach, kiedy te, te osoby tej straty doświadczyły, to mogą bać się powtarzania pewnych doświadczeń. Ale chcę dzisiaj powiedzieć o kilku interesujących przykładach e, osób znanych, które doświadczyły straty w postaci porażki. Ponieważ sukces jest niemożliwy, jeżeli boimy się porażki. Wyobraźmy sobie, że mamy wejść na scenę, wystąpić przed jakąś grupą osób, niech to będzie pięć tysięcy osób. Jeśli po drodze nie przeszliśmy jakichś mini porażek, jakiegoś mini odrzucenia w postaci komuś nie podobało się to, co powiedzieliśmy, komuś nie podobało się to, co napisaliśmy na social mediach, komuś nie podobała się nasza książka, którą napisaliśmy, jakiś podcast, który nagraliśmy, to zderzenie z wyjściem przed grupę pięciu tysięcy osób, nie chodzi o onieśmielające doświadczenie, tylko to może być tak paraliżujące, a wręcz szkodliwe dla układu nerwowego doświadczenie, że może wręcz przynieść zdrowotne skutki. A więc do każdego sukcesu my musimy się przygotowywać. I osoby, które budują sukces, dobrze o tym wiedzą, że najpierw zaczynają inwestować stopniowo. Inwestują dwa tysiące złotych, pięć tysięcy złotych, potem te pięć tysięcy złotych drugi raz, potem mogą stracić te pięć tysięcy złotych, potem zainwestują dziesięć, bo za trzecim razem te pięć tysięcy nie tylko się zwróciło, ale zostały pomnożone. Potem to dziesięć znowu mogą stracić i w taki sposób mm, wszyscy ludzie w biznesie się uczą. Zawsze tak było. Natomiast osoby, które boją się straty, mają tą stratę nieprzeżytą, uciekają po prostu przed tym doświadczeniem, no co jest takim no trochę jeszcze dziecięcym odruchem, uciekanie przed doświadczeniem, bo jeśli mówimy o biznesie, jeśli mówimy o sukcesie, to porażka jest wliczona w ten e, akurat obszar naszego życia. Weźmy takiego Walta Disneya. Jego pierwsze studio animacji zbankrutowało, a z gazety, w której wcześniej pracował, został zwolniony, uwaga, za brak wyobraźni. Chcę powiedzieć o J K Rowling, która jest autorką Harry'ego Pottera. dwanaście wydawnictw odmówiło jej wydania Harry'ego Pottera, zanim e, książka została wydana i ostatecznie osiągnęła ogromny sukces. E, Michael Jordan w liceum e, nie dostał się do, do drużyny piłkarskiej.
Steve Jobs założył firmę, z której został zwolniony, a następnie po kilku latach wrócił, by ponownie w tej samej firmie odnieść sukces. Thomas Edison, wynalazca żarówki, podjął tysiąc prób, zanim wynalazł żarówkę, a na porażki patrzył jak na kolejne kroki do sukcesu. Henry Ford, jego dwie pierwsze firmy samochodowe upadły. Dopiero trzecia firma produkująca Forda osiągnęła światowy sukces. Inną traumą, która może na nas wpływać, szczególnie dla osób prowadzących takie biznesy związane z budowaniem marki osobistej, czyli z pokazywaniem się w social mediach, z mówieniem do ludzi, z jakimiś produktami tak zwanymi usługowymi, to tutaj mamy do czynienia też z traumą bycia widzianym, która może bardzo mocno wpływać akurat na ten obszar wizerunku. Czym jest trauma bycia widzianym? Kiedy w przeszłości miało się bardzo negatywne skojarzenia związane właśnie z tym byciem widzianym. Na przykład na matematyce e, nauczycielka gnębiła cię, no bo po prostu nigdy nic nie umiałeś i kiedy już widziałeś, że patrzy w twoją stronę, w twoim kierunku, to już e, budził się ten lęk. Takie osoby, które mają tą traumę bycia widzianym, one mają bardzo duże trudności w różnych obszarach życia, szczególnie właśnie, tak jak wspomniałam, mogą mieć z budowaniem marki osobistej, pomimo tego, że mogą być świetne w tym, co robią, tylko mogą po prostu nie umieć tego pokazać. Inną przyczyną tej traumy bycia widzianym może być taka sytuacja, jest to sytuacja jednej z moich znajomych, która też ma markę osobistą, akurat ten przykład podaję, opowiada o nim, kiedy jej bycie widzianym kojarzyło się bardzo negatywnie, ponieważ kiedy przychodziła na konkurs recytatorskie do szkoły, była zazwyczaj bardzo źle ubrana, bo jej mama po prostu nie zwracała na to uwagi, że to jest akurat dzień konkursu. Więc ona jednocześnie w pewien sposób odnosząc sukces, bo te konkursy wygrywała, zawsze była najgorzej ubrana i bardzo się tego wstydziła. Więc te wszystkie nasze takie trudne doświadczenia związane z byciem widzianym mogą później również wpływać na nas, nie tylko na osoby prowadzące marki osobiste, ale też i na liderów firm, osoby, które reprezentują firmę, które mają wyjść na środek, pokazać się, powiedzieć coś ważnego. Chciałabym Cię zaprosić na mój kurs, który rusza w styczniu, Rozkręć biznes w osiem tygodni, gdzie właśnie z tymi nieświadomymi blokadami związanymi z obszarem sukcesu, pieniędzy i biznesu będę pracować. Zapraszam Cię też serdecznie na konsultacje indywidualne, na sesję jeden na jeden, gdzie chętnie pomogę Ci przyjrzeć się Twoim nieświadomym blokadom związanym z drogą do sukcesu, pieniędzy czy stabilnego biznesu.